Przynosimy Wam dziś betlejemskie światełko pokoju. Wędruje ono po świecie wśród ludzi dobrej woli od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, a skauting zajmuje się sztafetą światełka od wielu lat. Przekazując betlejemskie światełko pokoju, chcemy podzielić się tegorocznym hasłem: Pielęgnuj dobro w sobie. Każdy z nas może pielęgnować dobro w swoim życiu, ale aby zmienić świat, trzeba najpierw zadbać o siebie, o własne serce. W świecie pełnym pośpiechu, chaosu i niepokoju warto się wyciszyć, znaleźć w sobie dobro i wtedy pomóc otaczającemu nas światu, zmieniać go na lepsze i pielęgnować w nim dobro. Jako Z H P, przekazując święty płomień z Betlejem wraz z dobrem, chcemy wypełniać nasze zadanie z tymi, z którymi dzielimy się tym darem. W ten sposób służymy Bogu, Ojczyźnie i bliźnim. Daj to światło drugiemu człowiekowi, a wraz z nim pokaż, jak pielęgnuje się dobro. I tym sposobem roznosisz światełko i dobro wokół swojej rodziny, grona przyjaciół i najważniejsze, wokół swojej społeczności. Czuwaj.
Nasz Pan na pewno przyjdzie, czekaj na Niego, gdyż On nie spóźni się. Nasz Pan na pewno przyjdzie, a nic mu w tym nie przeszkodzi. Alleluja, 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 alleluja. Nasz Pan.